Jeju, jaki bałagan! Robisz imprezę na sto osób? Śpię!
Fajnie, że zabrałaś mi komórkę. Teraz spędzimy razem trochę czasu.
Odrabiasz tę lekcję, czy nie?
To ona zaczęła.
Ty, to ty, to...
Boże, daj mi siłę! Słucham, czuję, że stało się coś niedobrego. I co dostałaś dziś w szkole?
No super siódemkę.
Siódemkę? Nie ma takiej oceny.
Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Dziś pogadamy inaczej. Opowiem wam, co najbardziej wkurza moją mamę.
Wkurza? Wkurza to za mało powiedziane. Punkt pierwszy, milion pytań na minutę.
Mamo, a gdzie moja fioletowa bluzka?
Tam, gdzie zawsze.
Mamo, co na obiad?
Ja pracuję.
Mamo, ubrałaś mi leginsy? Mamo, a wiesz może, gdzie są moje klapki na basen?
Boż. Amelka, czy jest pytanie, które zadajesz tacie?
Tak. Gdzie jest mama?
Mm. Tak, kochani, te pytania wykańczają, ale zacznijmy od początku. Poranek i wieczne budzenie.
O tak, pokażę wam, jak wkurzyć mamę samego rana. Mamo, a mogę sobie zrobić kanapkę?
Melka, śpię!
Mamo, mogę pooglądać telewizor?
Śpię!
Mamo, a kiedy wstaniesz?
Śpię!
To wcale nie tak, że robimy rodzicom na złość. My po prostu mamy dużo pytań.
Ale dlaczego wtedy, kiedy śpimy? A potem czas na śniadanie. Jeju, jaki bałagan! Robisz imprezę na sto osób?
Nie, robiłam tylko sobie mini kanapkę. Mamo, ale jest trochę większy problem. Zapomniałam o mandarynce w śniadaniówce i chyba obrosła pleśnią.
Fuj, wyrzuć to natychmiast, przecież pytałam, czy wszystko zjadłaś.
Oj, zapomniałam.
No właśnie, i to ciągłe zapominanie.
Ale przecież w końcu sobie przypominam, tak? Mamo, mamo, zapomniałam ci powiedzieć, jutro jest bal przebierańców.
Ale jest dwudziesta druga.
Ale mamo, ja muszę być przebrana za Supergirl. Mamo, zapomniałam, jutro na plastykę muszę mieć czerwony karton A trzy.
Przecież mama to nie cudotwórca i nie umie wszystkiego przygotować w pięć minut. Musiałam wtedy siedzieć nad tym całą noc.
Ale to przecież wcale nie jest specjalnie, samo tak wychodzi.
Boże, mamo, zapomniałam butów na zmianę, podrzucisz mi je?
No nie.
No naprawdę samo tak wychodzi.
No nie wiem, a jaka jest następna wkurzająca mamę rzecz? Szkoła. I co dostałaś dziś w szkole?
No super siódemkę.
Siódemkę? Nie ma takiej oceny.
No dwójkę i piątkę.
Jak to dwójkę? Masz szlaban. I te uwagi w zeszycie. Co to za uwaga? Rozmawiałaś na lekcji?
No tak, musiałam coś powiedzieć bardzo ważnego Julce.
Ale co było tak ważnego?
No Kaśka ma nowego chłopaka.
A najgorsza rzecz to prace domowe. Łażę, proszę, przypominam. Amelka, odrobiłaś już lekcję? Amelka, czy lekcje już odrobione?
Mamo, oglądam, lekcję nie zając nie ucieknął.
Odrabiasz te lekcje, czy nie?
Mamusiu, już odrabiam! Ale no ja nie rozumiem, dlaczego dla mamy ta szkoła jest taka ważna. A jaka jest kolejna wkurzająca rzecz?
Nos w komórce.
Nos w komórce?
To okropny zwyczaj, nie znoszę tego. Amelko, pamiętasz, że są babci urodziny? Amelko, ciocia Jola dzwoniła, że kupiła ci nową sukienkę. Amelka, miałaś pozmywać po kolacji.
Nie rozumiem, przecież nikomu nie przeszkadzam.
I co ja powinnam zrobić w takiej sytuacji? No co? Amelka, ile ty już oglądasz te filmiki na YouTubie?
No mamo, jeszcze chwila.
Ale która przeczytana?
Eee...
Absolutnie, zabieram ci telefon. Koniec tego!
Fajnie, że zabraliście mi komórkę. Teraz spędzimy razem trochę czasu.
I co ja powinnam zrobić w takiej sytuacji? No co?
Mamo, nudzi mi się.
To poczytaj sobie.
Ale nudzi mi się. Dziękuję.
I tak zostałam pokonana.
A co jest następne?
Brak pomocy w domu. Amelka, jaki tu bałagan miałaś posprzątać?
A Piotrek posprzątał u siebie?
I ten biedulek, kiedy go ostatnio podlewałaś?
Mamo, nie miałam czasu, a dlaczego Piotrek nie podlał?
I to wieczne zrzucanie obowiązków.
No dobra, czasem zapominam o swoich obowiązkach.
Czasem wkurza mnie zaniedbywanie obowiązków, ale jeszcze bardziej wkurza mnie skarżenie.
Mamo, a Piotrek nie wyniósł śmieci.
Aha,
No powiedz mu coś. Mamo, a Piotrek zjadł mi jogurt.
to straszne.
Mamo, Piotrek mnie zaczepia!
Co to nieprawda, to ona zaczęła.
Nie, to on zaczął!
Nie, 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 to ona zaczęła.
Ty, to ty, to ty!
Stop! Do pokoju marsz obydwoje, natychmiast!
Hmm.
Skarżenie jest okropne, ale sami wiecie, kto się czubi, ten się lubi.
I co jeszcze?
Twoje wyjścia na dwór i ciągłe zawracanie głowy. Amelko, weź kurtkę.
Mamo, jest ciepło!
Wieje. Co znowu?
Mamo, zrzuć mi kurtkę przez balkon.
No przecież mówiłam. Nienawidzę tego domofonu.
Mamo, mogę iść do Kasi?
Te ciągłe dzwonienie domofonem.
Mamo, mogę rower?
Boże, daj mi siłę! Słucham.
Mamo, zrzuć mi piłkę. Ha, ha, ha. Przecież nie dzwonię tak często.
Kilkanaście razy dziennie, a potem znikasz.
Znikam?
Już piąty raz dzwoni, nie odbiera.
Nie martw się, Bysiu, na pewno się gdzieś bawi.
Czuję, że stało się coś niedobrego.
O, chyba przyszła.
To czemu nie odbiera telefonu?
Siema!
Czemu nie odbierasz telefonu?
Bo byłam zajęta. Przecież jak ktoś jest zajęty, to nie ma czasu gadać przez telefon.
Ale przecież ja się zamartwiam.
No i może masz trochę racji. I co jeszcze?
I strasznie wkurza mnie podkradanie kosmetyków. Zgadnijmy, gdzie jest moja pomadka? No i co, moja droga panno?
No mamo, proszę.
Zginęła mi też czerwona pomadka.
Pomadka? Pomadka miała mały wypadek. Połamała się i to całkowicie.
Moja pomadka? I to wieczne niegaszenie światła. Doprowadza mnie to do szału. Amelka, zgaś światło. Mysiu, zgaś światło. Kochanie, zgaś światło. Żabcia, zgaś światło. I wreszcie nastała noc i rodzice powinni mieć święty spokój. Wreszcie wieczór. Amelka poszła spać, a ja mogę odetchnąć.
Mamo, nie mogę spać, porozmawiamy.
Jejku, ale o czym?
Jest tyle spraw, o tylu rzeczach chciałabym ci opowiedzieć.
Co? Chyba żartujesz. Marsz do łóżka natychmiast. Sami wiecie, jak to jest. Dzieci strasznie wkurzają, bardzo. Mają mnóstwo dziwnych zwyczajów. Ale i tak kochamy ich najbardziej na świecie. Niestety, to wcale nie jest koniec.
Mama, jestem głodna. Mamo, nie mogę zasnąć. Mamo, gorąco mi.
No właśnie, i to najbardziej wkurza rodziców.
Ale my przecież nie robimy tego specjalnie, naprawdę! A wy, kochani, co jeszcze dodacie do tej listy wkurzających rzeczy? Na dziś to już wszystko. Oczywiście, jeśli wam się podobało, to zostawcie wkurzające łapencje w górę, zasubskrybujcie i nie zapomnijcie o dzwoneczku i wpadajcie na mojego TikToka, na którym znajdziecie dużo śmiesznych i fajnych filmików ze mną, mamą i Piotrkiem. A teraz już muszę się z wami żegnać. Pa!